Zmiana jest elementem rozwoju świadomości. Zmiana jest tym, co powoduje, że my się rozwijamy. Gdyby nie zmiany w naszym życiu, to bylibyśmy cały czas w jednym miejscu, bylibyśmy w utkwieniu, bylibyśmy w zatrzymaniu. I nasza energia, nasza siła życiowa jest, można to porównać trochę jak woda, jak energia wody. Woda lubi płynąć czasami szybciej, czasami wartkim strumieniem, czasami jest to być może jakieś jeziorko czy rzeczka, która płynie łagodnie, ale woda w naturze płynie. I tak samo nasza energia raz szybciej, raz wolniej po prostu płynie. Jeżeli woda stoi w zatrzymaniu, jeżeli zatrzymamy wodę w szklance, po jakimś czasie ona zaczyna brzydko pachnieć, zaczyna się psuć. Tak samo w naszym życiu, kiedy my stoimy w utkwieniu, kiedy jesteśmy w czymś, z czego już wyrośliśmy, co już przestaje nam służyć, też ta nasza energia powoduje, że zaczyna robić nam się trudno.